Mamy atrakcję dnia, miesiąca i roku. Castello de Rugat. 35 km do Gandii. Dobra droga i super, super lokalizacja. Mamy tutaj przecudowny widok. Zwiedzam od góry. Jest to na Starym Mieście. Dom ma ponad 200 metrów kwadratowych. Klimatyzacja, tarasik ten górny. I idziemy po kolei. Magazyneczek, duża łazienka. Jedna sypialnia, druga potężna sypialnia, trzecia potężna sypialnia, magazyneczek, magazyneczek. Idziemy w dół, piękne marmurowe schody. Dom stary, ale dobrze utrzymany. Tutaj sypialenka, pokoiku biuro. Tutaj salon z kominkiem, jak to woli. I tu mamy jeszcze pojedynczą sypialnię. Co kto z tego zrobi, to zrobi. I tu jeszcze jedno. Teraz wychodzimy na zewnątrz, bo piękna taka uliczka tutaj jest. Tak to wygląda z zewnątrz. Naprawdę ładny dom. I uwaga, podaję cenę. 54 tysiące euro do kupienia od już. Przy dzisiejszych cenach to jest rewelacja absolutna. Naprawdę jest to warte wzięcia. Castello de Rugat, zobaczcie na mapie, bo to jednak trochę dalej od Gandii, ale warte kupienia. Czekam na oferty pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410.